Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj postaram się krótko, ponieważ nie ma za bardzo o czym rozmawiać. Ale jak widzicie, przycinka zrobiona. Widać teraz, że no, kamienie już dawno stąd wyleciały, więc dzisiaj poopowiadam całą historię, jak to te kamienie i te wszystkie podkłady, które były pod tym podłożem, znalazły się w tym akwarium, no i jak szybko stąd wyleciały. No dobrze, to zaczniemy od początku, czyli od całego zamysłu, zanim powstało to akwarium, znaczy nie to akwarium, tylko jak miał wyglądać restart tego akwarium. Pooglądałem oczywiście kilka albo kilka, kilkanaście filmów na YouTubie, gdzie różni użytkownicy przedstawiali swoje pomysły, swoją twórczość na temat akwariów roślinnych i podłoża aktywnego. Starając się wybrać jak najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o mój zbiornik, brałem pod uwagę oczywiście jego wysokość. Jest to czterdzieści pięć centymetrów głębokości, więc e, chciałem troszeczkę rośliny podnieść do góry, żeby no, krótkie rośliny łatwo jest utrzymać, tak? I te dolne partie nie są takie brzydkie, nie trzeba e, po prostu je jakoś ukrywać i stąd też właśnie padł pomysł, aby wykorzystać tutaj kamienie, raz, że do, w kwestii ozdobnej, a dwa, żeby właśnie przykryć te dolne części roślin, zwłaszcza tych z tyłu, które no, troszeczkę będą musiały podrosnąć do góry, żeby dotknąć tafli wody. Pierwszym rozwiązaniem też, jakie mi wpadło do głowy, to było wybudowanie e, jakichś stopni, na które wysypię właśnie podłoże aktywne, które jakby zminimalizuje też ilość wykorzystanego tego podłoża, no i coś, co gdyby poszło nie tak, jak w moim przypadku, łatwo było usunąć ze zbiornika. Dlatego zdecydowałem się właśnie włożyć do takich worków na media filtracyjne i różnych innych siateczek lawę wulkaniczną, która służyła jako właśnie podniesienie, jako, jako stopnie tegoż podłoża, jak i również oczywiście miała za zadanie zapobiec powstawania stref beztlenowych ze względu na to, że w niektórych miejscach podłoże mogłoby sięgać nawet i kilkunastu centymetrów. Dlaczego akurat wybrałem lawę wulkaniczną? Tylko ze względu na to, że mam jej dość duże zapasy z poprzednich aranżacji czy z poprzednich restartów zbiornika, gdzie sto dwanaście była właśnie dno całej sto dwunastki było zaraz po ziemniaku, było stworzone na tych kostkach od, pod, od pod, filtra pod, podżwirowego. Na to była wysypana lawa wulkaniczna i żwirek kwarcowy. I to dość fajnie się spisywało. Jeżeli chodzi o filtrację podżwirową, to gdyby nie to, że tutaj jest właśnie podłoże aktywne, to na pewno bym się zdecydował na takie rozwiązanie. Trzeba też oczywiście wziąć pod uwagę gradację podłoża, jeżeli stosujemy filtr podżwirowy, żeby nam po prostu nie przelatywał przez te kratki, które są właśnie w tych plastrach, które się łączy. Za drobny żwirek oczywiście może przelatywać przez nie, no i, i siadać podłoże całe, przez to też zakłócić przepływ wody pod tym właśnie, w tym filtrze podżwirowym, pod tymi plastikami, no i no niestety jego, jego funkcja byłaby znikoma. Też nie do końca jestem za tym, aby filtr podżwirowy miał jeden punkt, jeżeli chodzi o zaciąg wody. W sto dwunastce pamiętacie albo nie pamiętacie, były dwa punkty. Jeden był podłączony do kubełka, drugi, z tego co pamiętam, to był do zwykłej, zwykłej głowicy od filtra takiego wewnętrznego. I zdawało to egzamin jak najbardziej. Jednak lepiej mieć to podłączone do kubełka, żeby to, co filtr zaciągnie z tego podłoża, przechodziło przez jakieś media filtracyjne i nie wlatywało bezpośrednio do akwarium, niż do zwykłej głowicy właśnie z filtra wewnętrznego, ponieważ on tylko po prostu zaciągał tą wodę i zdarzało się, że z tym całym dziadostwem, tym mułem wyrzucał z powrotem do zbiornika. I no, to akurat rozwiązanie nie jest zbyt dobre. No ale wracając do tematu naszych zajęć, to aranżacja naprawdę, jak, jak już to wspominałem, no bardzo mi się podobała, była taka, można powiedzieć, na, nie wiem, może i dziewięćdziesiąt procent moich możliwości. Gdybym się bardziej postarał, byłoby może jeszcze ładniej, ten piaseczek, tutaj ciemne podłoże, no ładnie to wszystko wyglądało. Jednak w pewnym momencie Zauważyłem, że mam problem z obiegiem wody, tak to nazwać, w tym zbiorniku. Pod tymi kamieniami, za tymi kamieniami, pod roślinami zbierało się dużo właśnie tych odpadów biologicznych, dużo tego syfu, detrytusu, czy jak to tam się nazywa, mniejsza z tym. No i, i, i po prostu też problemy, jakie miałem z glonami na początku, już zmęczyło mnie właśnie czyszczenie tych, tych wszystkich kamieni. No i postanowiłem, że one po prostu wylecą. Później wydawało mi się, że już opanowałem troszeczkę tą całą plagę, no ale cały czas był problem z nawożeniem. Z nawożeniem. Nie mogłem sobie poradzić z tymi nawozami. Różne kombinacje, różne inne sposoby nawożenia, a wiadomo, że w akwarystyce najważniejsze jest stabilność i systematyczność, więc tutaj niestety poległem. Problem z doczyszczeniem tego wszystkiego i ze względu na to, że to podłoże aktywne mieszało się z tym piaseczkiem, co mówiłem, że dla mnie to nie problem, ale z czasem właśnie się robił problem. Te kamienie też przepuszczały to podłoże, gdzieś tam się osuwało to wszystko. Gdzieniegdzie ten żwirek, ten, to podłoże aktywne przykryło właśnie te kamienie, no i nie miało to sensu. Wyleciały wszystkie kamienie. W następnej kolejności, gdy dalej miałem jakieś tam niepowodzenia, jeżeli chodzi o glony i tak dalej, postanowiłem powyciągać wszystko z tego zbiornika, zostawić tylko podłoże aktywne, bez tej lawy, bez niczego. Mogłem zrobić tak, że zrobić, gdybym miał więcej woreczków tych, tych, czy tych siatek, to zrobiłbym to w ten sposób, że usypałbym kilka e, takich woreczków i wtedy lepiej na pewno by mi było e, uformować ten zbiornik z jakimiś takimi podniesieniami, uskokami i tak dalej niż teraz, niż jakby na przykład do jednego nasypałem dużo tego, tej lawy wulkanicznej i był problem. Dlatego postanowiłem sobie już dać święty spokój, nie kombinować, w końcu ustabilizować ten zbiornik. No i postanowiłem tą lawę wyrzucić. Dokupiłem też troszeczkę, e, znaczy nie, nie tyle troszeczkę, co do kolejne dziesięć litrów tego podłoża, tak, dziesięć litrów czy dziesięć kilo, nie pamiętam jak tam jest mierzone, tego samego podłoża dosypałem. No i teraz e, można powiedzieć w takim e, najcieńszym miejscu jest około trzech do trzech i pół centymetra do chyba pięciu albo siedmiu centymetrów tego podłoża. Co ciekawe, producent dozwala też stosowanie, tak jak ja przeszedłem na wodę kranową z wodą R O, dopuszcza stosowanie wody kranowej, jednak zaznacza, że żywotność tego podłoża może ulec zmianie, długość żywotności tego podłoża. Tak jak widzicie na załączonym obrazku, postanowiłem zrobić przycinkę i nie żałuję, że jej zrobiłem, chociaż akwarium wygląda dosyć ubogo, ale okazało się, że w tych wszystkich chaszczach, co jest moją bolączką i uważam, że jeżeli chodzi o akwarium roślinne, jeżeli nie budujemy jakiegoś hardscape'u czy jakiejś dekoracji, nie powinno być takie wysokie. Maksymalnie myślę, że trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów to jest idealna wysokość zbiornika, ponieważ powiedzmy tam pięć do dziesięciu centymetrów podłoża, zależy jak, jak to woli, ja tu mam od trzech do tam powiedzmy siedmiu czy tam pięciu. Jeżeli ktoś daje coś pod spód, no to wtedy te dziesięć centymetrów wyjdzie, no nie ukrywajmy. No i zostaje nam jakieś tam te dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów na to, żeby roślinki sobie rosły. Myślę, że jest to odpowiednia wysokość, żeby te dolne części nie były aż tak brzydkie, żeby nie trzeba było kombinować. Tutaj widzicie, zostawiłem sobie tą aromatikę, która, widzicie, górna partia jest ładna, zielona. To też jest problem z glonami, bo te dolne były strasznie zapuszczone, jeżeli chodzi o glony, ale tutaj fajnie widać, że szczyty są piękne i zdrowe, a dolne partie są ubogie. Ona jest wciśnięta też tam w winkiel, gdzie, gdzie jest filtr, zasłania właśnie tą brzydką rurkę. Po, przy ostatniej wymianie węży wlot i wylot z filtra mi się po prostu rozsypały ze starości. Muszę coś nowego kupić. Teraz tymczasowo są tam jakieś rurki powkładane, jeszcze jakieś stare części z jakichś poprzednich filtrów. No i ona ładnie tam zasłania właśnie tą rurkę, która zaciąga wodę do kubełka. Resztę roślin zostało przerzedzonych. Takie najlepsze fragmenty tych roślin po prostu wziąłem i gdzieś tam powsadzałem, żeby nie wyglądało to tak strasznie. Tą bliksę porozdzielałem, bo już rośnie mi w takich, takich dużych kępkach. Porozdzielałem ją i z niej chyba zrobię taki ala trawniczek tutaj na przedniej części. Jak się porozrasta, powsadzam ją gęściej, bo ją bardzo łatwo jest rozdzielić, dzielić na kawałki. Tu mam też troszeczkę lobeli, to ona też, z, można powiedzieć, złamie tą, ten kształt tej trawy. Do tego gdzieś tam zostały mi dwa krzaczki e, z taurogynem. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Nie mam nic czerwonego. Na pierwszy plan był tam e, początkowo zakupiony Alternatea Rosa Nerving i Alternatea Mini, no ale niestety nie przeżyły. Gdzieś tam też z tyłu mam kawałki, oj, nie pamiętam jak ta roślina się nazywa, ale podobno ona jest bardzo wymagająca i nie lubi twardej wody. U mnie rośnie jako jedyna z takich roślin, które, które, które po prostu mam pierwszy raz i takie, można powiedzieć, troszeczkę trudniejsze, to jako jedyna przetrwała to, to wszystko. To, co zostało w zbiorniku, to oczywiście Limnophila aromatica, Pogostemon erectus, Rotala chra i, i Rotundifolia zmieszała się ze sobą, jedna z drugą. Green to wygląda naprawdę kiepsko. Ludwigia Mini Super Red, tam z tyłu też jest chyba y, Rotala Butterfly, jakaś resztka. Tam jeszcze Hygrophila polysperma, jakieś kawałki. No ona, ona można powiedzieć, Hygrophila polysperma, ona mi uratowała zbiornik, ponieważ bardzo szybko rosła i mm, nadmiary wszystkie zjadała. Ona zajęła, można powiedzieć, przynajmniej pięćdziesiąt procent, jedna roślina, pięćdziesiąt procent zbiornika. I ona przejęła naj-, chyba główną walkę z glonami i z nadmiarami tego, co było w zbiorniku. Pozostałe rośliny, te co były schowane w jej cieniu, no to naprawdę fajnie sobie wyglądają. Tak, nie wiem, czy będziecie widzieć na tym, bo nie będę robił zbliżeń, bo nie ma czego robić zbliżeń. Może jak to zacznie ten zbiornik wyglądać, to wtedy jakieś zbliżenia porobię. W każdym razie była jedna tam japonika schowana właśnie w, pod tą hygrofilą polispermą, no i tam ona <laughs> bardzo ładnie wygląda, jest czysta od glonów, jest po prostu w idealnym stanie. No a pozostałe rośliny, te, które gdzieś tam próbowały przebijać się, no to są jakie są. Mam nadzieję, że teraz jeszcze nie robiłem testów wody, bo pewnie bym wam poopowiadał troszeczkę, ale po ostatnich testach z niedoborów to było tylko azot, troszeczkę za dużo było magnezu, ale to też moja głupota z tego względu, że zamiast używać tylko zwykłej, czystej wody R O do uzupełniania ubytków tego, co odparuje, to używałem wody kranowej zmieszaną z R O i myślę, że przez to skumulowało mi się troszeczkę i wapń, i, i magnez, i potas, i wszystko. Myślę, że to tyle. Słyszymy się w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że już nie będzie wstydu pokazać zbiornik, że to wszystko odbije i że po raz kolejny nie będzie tragedii. A na dzisiaj to wszystko. Oczywiście dziękuję Wam bardzo serdecznie tym, co pozostali do końca. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!